Iga Dębska, S M S Ostróda. No chyba można ochłonąć po tym emocjonującym, po tej emocjonującej części sezonu, bo cel minimum został zrealizowany.
Tak.
Z perspektywy boiska, jak to wyglądało? Było łatwo, czy jednak trzeba było się trochę pomęczyć?
Szczerze? Jeden z najlepszych meczów w sezonie. Fajnie się grało. Każda dziewczyna była zmobilizowana do wygranej. Było bardzo dobrze.
Które elementy gry były decydujące w starciu z dziewczynami z Ełku?
Myślę, że przyjęcie, bo przyjęcie bardzo dobrze chodziło.
No właśnie, przed wami ćwierćfinały Mistrzostw Polski, na które nie ma już zbyt wiele tak naprawdę czasu. Nie wiadomo jeszcze gdzie i z kim i kiedy przyjdzie wam się zmierzyć. Czy macie gdzieś tam jakąś grupę marzeń, czy jednak jest to wszystko jedno?
Ja najprawdopodobniej na ćwierćfinały nie pojadę, bo mam klątwę y, od lat, nie jeżdżę na ćwierćfinały, bo kręcę sobie wszystko, co jest możliwe.
No, także życzymy zdrowia i wszystkiego najlepszego, no i powodzenia.
Dziękuję bardzo.